Stowarzyszenie Miast C czterdzieści dla walki z ociepleniem klimatu! No to, co szykują nam włodarze, to się po prostu w głowie nikomu nie mieści, zanim się oczywiście nie przebudzą. Niedawno robiłem film na temat tego, jak straszą nas totalną zagładą ludzkości od co najmniej pięćdziesięciu lat. Najpierw w latach sześćdziesiątych kończyła nam się ropa. Oj, biada nam biada! Wyginiemy! W latach siedemdziesiątych w dziesięć lat epoka lodowcowa miała doprowadzić do tego, że wszyscy zamarzniemy. W latach osiemdziesiątych padały kwaśne deszcze i miało nam się umrzeć, bo całe jedzenie miało wyginąć. A w latach dziewięćdziesiątych dziura ozonowa wypalała nam glacę. No i chyba wypaliła. <laughs> Teraz C O dwa nas wydusi i zrobi nam się tak ciepło, że nie damy rady żyć. A my wciąż łykamy jak te przysłowiowe pelikany i zgadzamy się na te wszystkie zakazy i nakazy. Ale teraz idą grubo, zaparli się strasznie i już za chwilę nam zielony ład wprowadzą. Koniec z węglem, ropą, samochodami, lataniem, pierdzeniem i wychodzeniem na zewnątrz. Jedną z takich inicjatyw poza wyniszczaniem rolnictwa, jak to zrobią, będziemy przymierać z głodu. Chociaż Polacy tego nie rozumieją i zamiast poprzeć rolników, po prostu się nawet z nimi kłócą. Zaraz zakaz upraw działkowych i szczypiorku na balkonach. Ale powstała też zacna inicjatywa Miasta C czterdzieści. I zobacz to. I zaraz to omówimy.
Zakaz spożywania mięsa, zakaz jazdy samochodami, a latanie samolotami tylko raz na trzy lata. Takie szokujące postulaty przedstawiło stowarzyszenie C czterdzieści Cities, do którego obok Londynu czy Berlina należy też Warszawa pod prezydenturą Rafała Trzaskowskiego. Jak sprawdziliśmy, od tych zamierzeń rodem z Korei Północnej nie odcina się prezydent Opola Arkadiusz Wiśniewski, który od lat nie ukrywa swej fascynacji włodarzem Warszawy. Maciej Dobrzański.
Do listy szokujących postulatów, jakie określiło Stowarzyszenie Burmistrzów Wielkich Miast, należy dopisać także możliwość kupna jedynie ośmiu ubrań w roku. Wszystko w ramach walki z ociepleniem klimatu.
Każde tego typu rekomendacje powinny nam jednak zapalać lampkę ostrzegawczą. No to, co prezentują te organizacje, co prezentuje ten raport, no jest tak naprawdę bardzo upiorną utopią, w myśl której tak naprawdę inni odgórnie będą pokazywać nam, do czego mamy prawo lub nie. Już sam fakt, że ktoś rości sobie prawo do modelowania życia innym, w tym przypadku bardzo konkretnym, w bardzo konkretnych obszarach, jeśli chodzi o żywienie, jeśli chodzi o kupowanie, jeśli chodzi o podróże, no powinien rodzić sprzeciw.
Warszawa to jedyne polskie miasto należące do stowarzyszenia C czterdzieści. Jej prezydent Rafał Trzaskowski utożsamia się z drakońskimi postulatami stowarzyszenia, choć sam lataniem nie gardzi. W czasie swojej kadencji odbył dwadzieścia dziewięć zagranicznych delegacji, na większość udał się właśnie drogą lotniczą.
Jak widzisz na załączonym obrazku, do dwa tysiące trzydziestego zero kilogramów mięsa, zero nabiału na rok na mieszkańca. Ja tam nie jem, bo wiem, że rośliny są zdrowsze, ale mi nikt nie kazał. Współczuję tym, którzy nadal mięso zjadają i w Warszawie za parę lat to będzie totalnie nielegalne. Do pierdla za to pójdziesz siedzieć. Trzy sztuki ubrań na rok i zero własnych samochodów. A jak będziesz chciał gdzieś polecieć, to tylko w Europie, bo maks tysiąc pięćset kilometrów na trzy lata. Kochani niewolniku! <laughs> Tak to właśnie człowiek człowiekowi szykuje niewolnictwo. Ja trąbię o tym od stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, a ty ciągle śpisz i myślisz, jakoś to będzie. Nieświadomość, czyli sen na jawie, ja, w jakim większość żyje, jest niesamowitym przykładem, jak zostaliśmy zniewoleni. Jeśli nie zbudujesz sobie alternatywnego świata przez najbliższe lata, to obudzisz się z przysłowiową ręką w nocniku i już ci nic nie pozostanie, kochany niewolniku.